Ba, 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 ba. Serdecznie witam w kolejnej kampanii. Zaczynamy kolejną kampanię i będzie działać tak jak wszystkie inne, więc nie będę przedłużał. Lecimy do bilansu ofiar. Piekło zstąpiło na ziemię. Ta czwórka odeśle je z powrotem.
I heard the military was holding out in Riverside. Unless anyone has a better plan, I say we head there.
All right, then, let's do it.
Kruki straszne, bierzcie te apteczki. Dobra, idziemy, nie ma czasu.
Reloading!
Trzeba zejść na dół.
And of course the bridge is out.
I got a bad feeling about this.
Gdzie on zniknął? <laughs> Halo, Hunter?
Reloading! Reloading!
Jaki holdout? Aaaa!
Help me!
Świetnie, nie? Świetnie, nawet nic nie chcę mówić.
Let's get up that ladder.
Super pomysł, Bill.
Looks like this tunnel heads the right way.
Kocham tunele, czuję się jak w Dead... W co ja grałem? W Days Gone, kiedy trzeba było motocyklem wejść do tuneli. Kto grał, ten niech ten pamięta.
A little double pistol action. I hate.
O ty piczo! Ale go odbiłem. Jak się trafi właśnie ten dobry moment, to można ich odepchnąć. Świetna mechanika.
We can go through here, guys.
Mam nadzieję, że nie do nowych tuneli. Dobra, wychodzimy stąd, bo za długo tutaj siedzimy. Pięknie, pięknie. Modele drzew ładnie stoją. <laughs> Fajnie tak się właśnie gra w tą starą gierkę, kiedy się nie grało.
Safe house is up there.
Będę jeszcze pewnie z kusarzem pykać w dwójkę i będę tą kampanię przechodził drugi raz, ale to już w kolejnej części, więc fajna była kampania i ja was żegnam tutaj do kolejnej misji. No chodźcie do środka.
Quit pissing around and get in here.
Louis! What the fuck?
Cover my ass. Rock and roll!
Dobrze było, ale się skończyło.